Z Ewangelii według świętego Mateusza. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie podał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono cię do więzienia.
Dojrzałe chrześcijaństwo nie jest idealistycznym bujaniem w obłokach. Nie jest tylko kontemplowaniem wiecznych idei. Dojrzałe chrześcijaństwo sprowadza nas do konkretu, wprowadza nas w teologię codzienności. Pogódź się ze swoim nieprzyjacielem szybko, dopóki jesteś jeszcze z nim w drodze. Szybko to znaczy dzisiaj. Szybko to znaczy teraz. W całym nieszczęściu waszego sporu masz niebywałe szczęście, jeśli łączy was jeszcze jakaś cienka nić porozumienia. Jeśli istnieje jakaś płaszczyzna, choćby chwiejna, na której możecie się jeszcze spotkać. Pogódź się ze swoim nieprzyjacielem szybko, masz jeszcze na to szansę. Jutro wasze drogi mogą się rozejść, możecie się już więcej nie spotkać.